Chcesz osiągnąć swoje cele w życiu, masz już kurwa marzenie cały czas, jadę tutaj cały czas po ten beat, właśnie śpiewam tak. Mam wyrąbane na to, co inni powiedzą, bo ja tutaj sobie stoję, właśnie śpiewam tutaj dla was, jadę cały czas, jadę cały czas tą nutą, może tu kurczę mi się kiedyś to uda, jadę cały czas, ja tu ciężko pracuję, bo ja tu właśnie teksty sobie dzisiaj rymuję, jadę cały czas właśnie na spokojnie kolego, może zapytasz się, czego robię, to dlaczego, czego ja to robię, bo ja spełniam marzenia, ja tu jadę cały czas tą drogą swoją, która cały czas mnie prowadzi, na niebie gwiazdy mi świecą, to jest właśnie to, to jest moje życie, właśnie tak kolego, zacznijmy właśnie, powiem ci właśnie dlaczego, właśnie dlaczego tak jest, że ja to właśnie robię, bo ja tu robię zawsze swoje przeboje, tak jest brat, nigdy sobie nie zapomnę, choć nie wierzyli we mnie, ja to właśnie dzisiaj stoję, właśnie śpiewam tutaj, cały czas ja to robię i mam nadzieję, bo ja cały czas wybędę może kiedyś tam, na tej polskiej scenie mam właśnie bracie kurczę taką nadzieję, kiedyś to było inaczej, za dzieciaka się marzyło, teraz swoje się właśnie tutaj robiło, robiło się, stało się pod jestem cały czas, właśnie tutaj nawijam, właśnie teraz o Wiesie, gdzie stoję właśnie najwspanialszy sklep na świecie, tak to jest właśnie i właśnie powiniecie, powiniecie mi tu zapytacie się dlaczego, bo ja właśnie tutaj właśnie swoje teksty w głowie układam, właśnie tyle mam do dodania, brat, trzymaj się ciepło, nara.